Cześć wszystkim, z tej strony DaroD. Zapraszam was na kolejny odcinek z Hydry. A dzisiaj, dzisiaj pomyślałem sobie, że zacznę budowę statku. Tak, będziemy budować stateczek, ale tylko troszeczkę pokażę wam urywki, mniej więcej w którym miejscu on powstanie. Hmm, tymczasem przygotuję sobie troszeczkę drewna, tematów. Zaczniemy może od tego. Zaczniemy trochę tego, tego, tego i tego. Okej, jakieś tam inne tematy. O. Hmm, co by nam się jeszcze przyda? To nam się jeszcze przyda. Jedzonko mamy, resztę mamy, wszystko mamy. Dobra, idziemy na miejsce budowy statku. Tak, myślę, że mm, do końca tygodnia powinienem to zrobić, a przynajmniej podstawę, ponieważ to ma być dosyć spory okręt. Wzorowany troszeczkę, myślę, na y, starych okrętach pirackich. Ła, coś mi ścina. Lecimy, lecimy. Także pracy przede mną sporo. Tutaj widzimy y, jeden właśnie taki mały okręt, a ja chcę zrobić dużo większy. <laughs> Zobaczymy, myślę, że mam nadzieję, że uda mi się to w miarę sprawnie i szybko zrobić. I będzie fajny obiekt do odwiedzania. Hmm, tylko teraz tak, idziemy, idziemy, idziemy. Ej, ktoś tu jakieś brzydkie drzewo, kurde, zrobił, posadził. Cholera jasna. E, potem to będziemy naprawiać, temacić. No, pomyślałem sobie, że zrobimy tematę gdzieś tak hmm, tutaj. Tak bardziej przy wpływie, czyli będziemy mieli widok z martiniksowych wysp na to wszystko. O, e, gdzieś tam lecimy. Hmm, przy okazji mój temat będzie widoczny fajnie. No, tutaj mamy wyspy. Dobra, może gdzieś tutaj zaczniemy.
A tak przy okazji sorki za poprzedni odcinek, że miałem tak głośno te dźwięki. Troszeczkę żeście mnie źle słyszeli. No cóż, dzisiaj już mam ściszone, więc powinno być lepiej. O, wyspa się nam pokazała. <laughs> Hehe, to tak jak już mówiłem, z, razem z Martinixem gdzieś tam kiedyś nagramy tą wyspę. Dobra, zobaczmy, jak tutaj to wygląda. No to by było ekstra. Od tego miejsca zacząć. Tam jakaś wyspa. Dobra, tutaj sobie zrobimy jak gdyby środek tego tematu. O. Dobra, to sobie wszystko zostawimy tutaj. To na razie też. I dobra, bierzemy drewno zwykłe dębowe na razie. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. I lecimy z koksem. Hmm. Tak sobie myślę, najpierw przez środek. Znaczymy sobie długość. Całość robię z głowy. O! Coś tu jakiś lak czy co? Całość robię z głowy, nie mam jakichś specjalnych planów. Choć mogłem coś tam na ten porysować w kadzie, ale szczerze mówiąc chyba mi się nie chce. Lecimy z głowy, zobaczymy, jak nam to wychodzi. Okej. Taki długi. Ja myślę, że spokojnie dłuższy. Ale stamtąd zaczniemy już powoli schodzić w boki. Tutaj będzie wystarczająco, myślę. Fajnie. Mm. Na razie ostro. Dosyć. Teraz robimy mnie bardziej, o. Teraz jeszcze bardziej.
Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To będzie szósty. Jako podstawa myślę na sześć wystarczy. Sześć, siedem. Na sześć wystarczy. Dobra, lecimy. Starczy na sześć, bo lecąc z góry i tak idziemy po zewnętrznej, co nie, powiększamy go. A sześć plus sześć, dwanaście kratek. Myślę o trzy jakieś zwiększę do góry. trzy, cztery nawet. Nie, nawet więcej. Powinno być wystarczająco. Dobra, gdzie jesteśmy? Jesteśmy tutaj. Co na to będzie chyba kawał statku. Dobra. Idziemy z drugiej strony robić to samo. I jak skończę, to na chwilę przerwę i wrócę do Was, jak już będę miał troszeczkę więcej. Okej. Jeszcze jeden. O, za dużo. Dobra, nie zmarnuje się. Tak, dwa. Teraz powinny być trzy. Tak, tak i lecimy. Jakieś małe lagi chyba mamy. No ale cóż. Jeszcze. E, już sobie wyobrażam, ten statek będzie przepiękny. Dobra, teraz w tą stronę.
Jak widzicie, pójdzie mi chyba w cholerę tego drewna, no ale cóż. Diamentowa siekierka jest bardzo ten, porządna, więc powinno mi się udać. To takie dziwne niebo, to niestety, ale chyba tekstury, których używam, nie są jeszcze dopracowane do wersji jeden pięć i niestety w nocy niebo wygląda właśnie u mnie w ten sposób. Trochę śmiesznie, nie? No przynajmniej księżyc jest jakiś. <laughs> I w miarę jest jasno. Ma to więc jakieś tam powiedzmy swoje plusy. Ale nie ukrywam, wolałbym jednak, żeby było porządne niebo. Nocne. Tak jak należy. No ale cóż, może za tydzień, dwa poprawi to ktoś tam, znaczy twórca tego, tego całego fan, mm, tekstura. No i wtedy są aktualnie. Mam nadzieję, kolejny odcinek już będzie z ładnym niebem gwieździstym. Dobra, tymczasem podstawę statku mamy. Mniej więcej taki on będzie duży. Dobra, na chwileczkę przerywam. Spotykamy się za chwilę. Ok, witam was z powrotem. Jak widzicie, powiększyłem już w bok o dwie kratki. Czas chyba pójść w górę, nie? Teraz myślę sobie, pójdę w górę o dwie krateczki przez całość i przy okazji to, co jest takiego, myślę, dosyć fajnego w tych galeriach, co mi się podoba, zrobimy troszeczkę większą dupę mu. <laughs> Dobra, tymczasem lecimy dwie kratki wyżej. I tak myślę. Zobaczmy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć kratek przed. Powiększyć? Nie, mniej. Tu, o, tu mu powiększymy troszeczkę. Ale zrobimy to w ten sposób może. O. Muszę się, kurde, gdzieś poczytać, nauczyć tych nazw dokładnych. Może w następnym odcinku, kiedy będziemy coś tam dalej robić przy tym statku, zacznę używać lepszych nazw, bo <laughs> dupa tył statku. <laughs> Sterburta jest, tak? I coś tam jeszcze. I, kurde, no pamiętam tylko sterburtę. W każdym bądź razie nauczymy się jeszcze tego. A tymczasem lecimy z koksem. Ile jeszcze?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Czyżby już, już tak. Wracamy się. Dokładnie tak. I teraz lecimy już po dwie tutaj. Jak niektórzy może pamiętają, może, niektórzy może nie, statki te były bardziej od dołu półokrągłe, natomiast w pewnym momencie zaczynały iść do góry, a nawet <clears throat> przepraszam, górą zwężać się. Także myślę, że to zwężenie też spróbujemy w jakiś sposób odwzorować. O, straciłem drewno, koniec. Mamy w ogóle jeszcze jakieś drewno? Mamy jeszcze troszeczkę, super. Dokończę, myślę, tą ściankę. I na dzisiaj wystarczy. Dorobię jeszcze troszeczkę coś poza wizją. A myślę jutro. Znaczy jutro. Jutro to nagram, kiedy wrzucę. Mam nadzieję, że jak najszybciej. <clears throat> W każdym razie teraz będę musiał jeszcze sobie przemyśleć użycie innego drzewa, bo chcę użyć teraz jasnego jakiegoś drzewa, żeby on nie był taki jednostajny, że tak powiem. O, tutaj od razu go zwiększymy. Okidoki. I zobaczymy potem, jak to wyjdzie. Będzie kawał statku? Będzie kawał statku. No, przydałoby się jakieś wejście zrobić na górę. No ale potem mamy drabinki, nie? Trach. I możemy sobie wchodzić. A, już będzie fajnie. Dobra. Będzie kawał statku. Nie ma co. Dobra, tymczasem yy, żegnam was. Idę troszeczkę też jeszcze na serwerze w mieście coś tam porobić, zobaczyć. Może coś gdzieś, kurde, się działo. Niestety griferów ostatnio paru było, trzeba by było zobaczyć, czy kurde gdzieś coś ktoś nie zniszczył.
A tymczasem trzymajcie się, pozdrawiam i zapraszam na kolejną relację z tego, co się dzieje na Hydrze. Cześć!